Znajdujemy się w centralnej Polsce, w rejonie Łowicza, na plantacji ogórka gruntowego. Uprawa prowadzona jest na jednym hektarze w rozstawie 2 metry na 31 cm na czarnej folii z nawadnianiem. Podstawową odmianą w gospodarstwie jest Liszt. Otwarty pokrój rośliny, odmiana wczesna. Rośliny szybko wchodzą w okres owocowania. Krzaki posiadają doskonałe właściwości regeneracyjne, dając duży plon wczesny i posiadają długi okres zbiorczy. Sam owoc zielony, smukły o małej komorze wewnętrznej, mający cienką skórkę, grubobrodawkową skórkę. Ogórek idealny do produkcji małosolnych i konserwowych.
Drugą prezentowaną odmianą na polu jest odmiana Rubato. Cechuje się bardzo wczesnym plonem, jak i wysokim plonem ogólnym. Rośliny tworzą małe liście, wzniesione, to jest pokrój otwarty, ułatwiający zbiór. Owoce odmiany Rubato są proste, kształtne, nie przyrastające na grubość. Tworzą bardzo małą komorę nasienną, gruby miąższ, cienka skórka. Jest to idealny surowiec do zakładów przetwórczych. Zarówno odmiana Liszt, jak i Rubato to odmiany partenokarpiczne, to znaczy nie wymagają owadów do zapylenia kwiatów, owoce nie tworzą nasion i są pozbawione goryczki. Odmiany Liszt i Rubato mają wysoką odporność na parcha dyniowatych i mączniaka prawdziwego oraz średnią odporność na wirusa mozaiki ogórka.